Zapalamy światło, żeby już teraz wszyscy dobrze widzieli. I śpiewamy po kolei wszyscy. Od pana młodego zaczniemy, później pani Włoda trzeba śpiewać. Niam, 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 niam. I każdy z gości musi się zaśpiewać. Zacznijmy <mian> miam, miam, Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.

Miam, miam, niam, niam, miam niam. W ten oto sposób szukam wokaliskie do zespołu jakisz. Co najlepiej śpiewam, niam niam, to drugi. Baga teraz specjalne zadanie, naprawdę. Wszyscy goście dali znać, że będą chętnie jedni torta, tak? Zaśpiewają niam niam, czyli będzie smakowo. Pierwszy, tradycyjnie pierwszy kawałek torta dzieli się para młoda między sobą, czyli... Kroimy kawałek torna i para młoda będzie miała zadanie się nakarmić wzajemnie. Będzie musieli będą musieli się nakarmić tym tortem. Uwaga, uwaga. Na razie kroimy. Jeden pan młody z panią młodą. Razem rękę trzymają na nożu. Razem ukroją. Stop, stop, zdjęcie muszę zrobić. Muszę ten moment uwiecznić. Każdy... O! Teraz można ukroić. Razem. Tyle ile zjecie. Tyle będziecie musieli zjeść. O Jezus. Dobra i jeden wspólny talerzyk. Na talerzyk. I specjalne zadanie. Bez łyżeczki musicie się wzajemnie nakarmić. I uwaga, pani młoda i pan młody, ten torcik nie musi zawsze wtrafić do buzi, tak? Można troszkę się pobazać. Pokazać troszeczkę. O! Chyba pomarzać. Pan młody słabo. O tak, tak po rękiem. Brawo w końcu. Brawo, zobaczymy co pan młody. Odpowiedź jaka będzie, jaka odpowiedź będzie. Odpowiedź jaka będzie. uwaga, uwaga, Odpowiedź. Aaa, jest. Brawo, brawo, rewals, rewals, jaki będzie finał, nie wiemy. Chyba cały portret będzie. Poprzez te randowości? Jeszcze? Cały zjedzony? Proszę do zdjęcia.